Polaka portret własny. Myślę, kiedy oglądam w lustrze swoją postać, gdybym nie był Polakiem, kim pragnąłbym zostać? Przy swoim rodowodzie i swoich poglądach. Chińczykiem jak najchętniej, ale nie wyglądam. Węgrzem razem z bratankiem miałbym stale w czubie. Francuzem z miłą chęcią, ale żab nie lubię. Szwajcarem jak pod sznurek, gdy kocham bałagan. Żydem? Jakiż w wyborczej zrobiłby się raban. Angolem? Wielka szkoda. Miałbym świetne życie. Sąsiadem z lewej, z prawej, dankę i z wienikiem. Słowem, trudno coś wybrać. Mówię całkiem szczerze. Indianie już nie kręcą, a w Marsjan nie wierzę. Stoję tak przed tym lustrem, w końcu mówię, Boże, dzięki za mą tożsamość, bo mogło być gorzej. Najmilsi, dziękuję wam za wszystko, za y, subskrypcję, za y, polecanie znajomym, za polubienia, no i za y, finansowe wsparcie przez Buy Coffee. Można powiedzieć, dzięki wam przeżyję o chlebie i kawie.